Janome Skyline S trzy. Model otwierający linię X L, jako jedyny szyjący ze ściegami o szerokości siedem milimetrów. Pozostałe maszyny z tej serii szyją ściegami o szerokości dziewięć milimetrów. Jak wszystkie modele Skyline jest większa od maszyn standardowych, dzięki czemu można szyć większe projekty, a sama praca na niej jest dużo wygodniejsza. Nawet ten otwierający model S trzy posiada automatyczne obcinanie nici oraz polskie czcionki. Funkcje zarezerwowane wcześniej dla maszyn klasy premium. Do wszystkich maszyn serii Skyline producent oferuje specjalny stół, wyglądem przypominający stoły maszyn przemysłowych, w którym możemy umieścić maszynę, żeby szyło nam się jeszcze wygodniej. Janome Skyline S pięć, najpopularniejszy model serii Skyline. Pewnie dlatego, że to od tego modelu cała seria Skyline może szyć ściegami o szerokości dziewięć milimetrów. To wciąż maszyna domowa, ale posiada cechy rodem z maszyn przemysłowych. Zastosowano w niej podnośnik kolanowy, który pozwala pracować bez odrywania rąk, co jest bardzo wygodne i wydajne. Od tego modelu wymiana płytki ściegowej jest bardzo prosta, bez użycia śrubokrętu, na tak zwany klik. To bardzo wygodne, zwłaszcza podczas czyszczenia maszyny. To zabrzmi niewiarygodnie, ale to też jest nasz bestseller. Janome Skyline S sześć. Totalna nowość. Widzę tą maszynę po raz pierwszy, bo w naszej ofercie pojawi się dopiero w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego. Czym różni się od Skyline S pięć? Oczywiście posiada wszystkie funkcje modelu S pięć, ale dodatkowo zastosowano w niej wbudowany górny transport, co wcześniej było zarezerwowane dla modeli najwyższej klasy. Jak wszystkie modele serii Skyline posiada moją ulubioną funkcję automatyczne obcinania nici. Dodatkowo posiada szesnaście ściegów więcej od modelu S pięć, ale najważniejszą różnicą, tak jak powiedziałem, jest wbudowany górny transport, który pomaga szyć projekty kilkuwarstwowe lub lepiej prowadzić materiały elastyczne.
Janome Skyline S siedem. Maszyna nie tylko z automatycznym obcinaniem nici, a także z automatycznym podnoszeniem stopki. To pełen automat. Posiada również wbudowany górny transport, ten sam co w modelu Skyline S sześć. W tym modelu zastosowano najnowszej klasy dotykowy wyświetlacz L C D z menu w języku polskim, dzięki czemu praca z maszyną staje się jeszcze łatwiejsza. A ma to szczególne znaczenie, zwłaszcza w takiej maszynie, gdy mamy tu do czynienia z tak wielką ilością możliwości. Prawie sześćset ściegów, trzy rodzaje czcionek, oczywiście z polskimi znakami, jedenaście rodzajów automatycznego obszywania dziurek. I mógłbym tak wymieniać w zasadzie bez końca. Aha, byłbym zapomniał. Do maszyny dodawany jest program do tworzenia własnych ściegów, takich jakie sobie tylko wyśnicie. Janome Skyline S dziewięć to już nie tylko maszyna do szycia, a także hafciarka komputerowa. Dwa w jednym. Funkcje maszyny do szycia w tym modelu są takie same jak w Skyline S siedem. Oczywiście dodatkowo wzbogacono jeszcze więcej ściegów i jeszcze lepsze wyposażenie, ale największym wyróżnikiem tej maszyny jest możliwość haftowania. Idealne połączenie, dedykowane wszystkim tym, którzy chcą dekorować swoje projekty haftem. Nieskończone możliwości. Maszyna posiada nawet Wi-Fi, dzięki czemu projekty haftów wrzucamy do niej bezpośrednio z komputera, tabletu czy telefonu. Na pokładzie posiada aż dwieście pięćdziesiąt gotowych wzorów haftów. To prawdziwa królowa serii Skyline. Na koniec dodam, że cała seria Skyline posiada aż pięć lat gwarancji, a więcej o każdym modelu dowiesz się wchodząc na stronę janome kropka p l.